Cześć Wam wszystkim, tutaj Aston, a w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam takie małe coś, które zakupiłem w Allegro za jakieś 30 zeta. Ale zanim go pokażę w akcji, dodam trochę wstępu. Jeśli od dłuższego czasu bawicie się elektroniką, być może mieliście okazję usłyszeć o czymś takim jak Arduino. Mówiąc wprost, jest to mikrokontroler ze wszystkimi podstawowymi podzespołami. Za jego pomocą możemy sobie zrobić urządzenia do migania lampkami, zdalnie sterowanego robocika, a nawet, i tu nie zmyślam, konsolę do gier. Wystarczy wgrać program, podłączyć zasilanie i gotowe. Są różne wersje płytek w zależności od naszego widzimisię, np. Arduino Leonardo, Nano i najpopularniejszy Arduino Uno. Do tych wszystkich płytek są dołączane moduły, czyli jakieś przekaźniki, klawiaturki, wyświetlacze, które są takie zamontowane na płytce i przygotowane do współpracy z tym czymś. No. Tak wygląda przykładowa płytka. Akurat ja mam Arduino Uno z wymiennym mikrokontrolerem. Są różne wersje, na przykład Arduino Mini jest mniejsze i jest programowane przez UART, a nie przez USB. No. Tu mamy ładnie opisane wszystko. Zasilanie, wyjścia cyfrowe, analogowe, czy lampka jest włączona, czy program zgrywany. I oczywiście wszystko, co potrzebuje mikrokontroler, żeby zadziałać, czyli rezonator kwarcowy, kondensatory odpowiednie. No. I tutaj mamy jedna z ważniejszych części, żeby to w ogóle działało, wgrywanie programu, to tutaj jest mikrokontroler taki dodatkowy i port USB. A jeśli nie chcemy zasilać portem USB z komputera, to tu jest wtyk DC albo wejście VIN i GND, ale tu musi być napięcie od 7 do 12 V, nie mniej, nie więcej. No i tutaj jest też ważna rzecz. Jeśli układ się zawiesi, to tu jest przycisk reset. Oczywiście nie musimy naciskać na płytce, możemy podłączyć. Oczywiście podłączamy do masy przycisk, zwieramy do masy przyciskiem, jakby się coś nie działo, ale to trzeba się postarać. To prędzej to spalimy niż to ten. No, a tak wyglądają przykładowe moduły. Mamy przekaźnik wlutowany w płytkę z odpowiednimi wyprowadzeniami i potrzebnymi rzeczami. Tutaj dioda sygnalizująca, że jest podłączone zasilanie. Tutaj, że przekaźnik jest włączony. I dioda zabezpieczająca. Wszystko, co wystarczy bezpośrednio podłączyć do Arduino i będzie śmigać. To samo tu. Tutaj mamy podświetlenie, wszystko co chcemy. Możemy oczywiście osobno elementy zasilać, jak diody i inne takie rzeczy. No, ale najlepiej kupować moduły, które są odpowiednio przygotowane. W zestawie możemy dostać taki oto kabelek specjalny do programowania Arduino.
Ja dostałem w zestawie i się z tego cieszę. No i to tak się prezentuje programik, w którym wgrywamy wszystko, co tam chcemy do Arduino. Tutaj piszemy w języku C, który jest lekko trochę zmodyfikowany, żeby ułatwić nam pracę. No i tu mamy takie coś fajnego jak albo przykłady, jeśli nie umiemy za bardzo w programowanie. Na przykład button otwiera się w nowym oknie, wszystko ładnie opisane, narzędzia, preferencje i oczywiście możemy ustawić na jakiej płytce to mamy, do jakiej płytki mamy to wgrywać. No, archiwizowanie, tutaj jest jeszcze jedna rzecz, jak preferencje, to już złożony temat. No i tak to wygląda. Jeśli się podobało, to zarzućcie pałkę w górę i dodajcie jakiś komentarz dla statystyk. Trzymajcie się i cześć.